Oddalał, jeśli mnie słyszy, krzyknijcie tam do niego, żeby sobie nie szedł. Zostaje za chwileczkę, mamy dekorację. Jako czwarty zostaje na placu oczekujący do dekoracji.
Cieniutkie nóżki takie.
Prezentujący się tutaj ogierek, urodzony 14 maja 2025 roku, maści gniadej, którego hodowcą jest pan Daniel Winnicki i również jest jego właścicielem.
Tak, to jest ten sam co mój.
Ogierek ten jest po ogierze CORASSONE z matki Veto Calato.
Która? Ile ma? 2 miesiące. Tak? Za 2 miesiące.
On sam był bardzo ładny, taki bukiet piękny, głowa mała, szyja ładna. I taka była taka sama. I tu dała tą, poprawiła tego ogano, taka była. Taka była jak pokupim. Może i bruniur to. No.
Ile ma?
Ogierek po CORASSONE. W bardzo dobrym typie.
To jest bardzo dobry źrebak.
Wyraźnie zaznaczone cechy samcze.
2 miesiące za młody.
Bardzo ładne łączenia, bardzo ładna linia, górna linia szyi wysklepiona.
2 miesiące.
Dobre połączenia, jeśli chodzi o partię, górną linię partii zadu, prawidłowy.
Elastyczny, dobrze ruszający się, obszernie galopujący. Tutaj nawet udawało mu się w krótkich odcinkach galopu pokazał, że potrafi zmieniać stąd wysokie noty dla tego źrebaka zamykającego stawkę. Dziewiątka za typ, pokrój 8,5, ruch 8,5, zdrowie, rozwój 9,2.